Dzień dobry Państwu. Miasteczka edukacyjnego, dzień drugi. Dzisiaj mamy mówić o warunkach i czasie pracy nauczyciela. To są tematy dla nas niezwykle istotne. A czym są warunki pracy i ucznia, i nauczyciela? W sposób szczególnie istotny mogliśmy przekonać się w czasie pandemii. Wtedy, kiedy dziecko albo konkurowało z rodzicami, z rodzeństwem o to, kto ma dostęp do komputera, albo po prostu tego komputera było pozbawione i musiało liczyć na inne formy przekazu. Ale równie istotny jest także czas pracy nauczyciela, dlatego że te mity, które e, przez wiele, wiele lat pojawiały się i które obrosły temat czasu pracy nauczyciela, chcielibyśmy zdementować i nie ulega wątpliwości, że to będzie jeden z głównych tematów edukacyjnego miasteczka i to będzie także wiodący temat dzisiejszych debat. Bardzo serdecznie dziękuję panom, którzy tutaj w nocy dyżurowali, zarówno przedstawicielom Związku Nauczycielstwa Polskiego, którzy no, w chłodnych warunkach w namiotach marzli, jak i panom z policji i ochrony, którzy pomagali i ochraniali to edukacyjne miasteczko. Szanowni Państwo, zaczynamy dyskusję, zaczynamy debatę. Oddaję głos dzisiejszym panelistom, oddaję głos dzisiejszym bohaterom. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, Małgorzata Kowzan. Edukacja jest najważniejsza, a bardzo ważnym komponentem edukacji jest nauczyciel. Tak jak wspomniał prezes, dzisiaj będziemy mówić o nauczycielu przez pryzmat warunków jego pracy i czasu jego pracy. Chcemy złamać stereotyp dotyczący warunków i czasu pracy nauczycieli. Chcemy mówić o tym między innymi, jak wygląda rzeczywistość oświatowa. Chcemy mówić o tym, które kwestie uregulowane są w prawie oświatowym, a niestety nie są respektowane przez organy prowadzące, przez pracodawców, przez dyrektorów. Chcemy również mówić o wielu kwestiach dotyczących warunków i czasu pracy nauczycieli, które pojawiają się, ale które nie są realizowane, które są realizowane, ale nie są uregulowane w prawie oświatowym i będziemy dążyć do tego, żeby te regulacje były zawarte właśnie w prawie oświatowym. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu, Elżbieta Markowska. Przy, dzisiaj będę prowadzić panel dotyczący czasu pracy i warunków pracy nauczyciela. Mamy dzisiaj zamiar obalić pewnego rodzaju mity, które krążą na temat naszego czasu pracy, warunków pracy. Chcemy też na dzisiejszym spotkaniu i w panelu pokazać, jak ważna jest praca nauczyciela i w jak ciężkich i trudnych warunkach pracujemy my jako nauczyciele, ale również nasi uczniowie. Do tego był, zaproszeni zostali nasi goście, paneliści. Wśród panelistów będą paneliści, którzy reprezentują świat nauki, będą przedstawiciele nauczycieli, będą przedstawiciele nadzoru pedagogicznego, będą przedstawiciele samorządów, będą przedstawiciele rodziców, ale też będzie przedstawiciel instytucji, jaką jest Państwowa Inspekcja Pracy, która między innymi też bardzo wspiera nas jako nauczycieli i pracowników oświaty. Chcielibyśmy w tym panelu przede wszystkim zwrócić uwagę na warunki pracy nie tylko nauczyciela, ale przede wszystkim szkoły i przede wszystkim uczniów. Chcemy zwrócić uwagę, jak wpływają przepełnione klasy, jak system dwuzmianowości odbija się na pracy ucznia, uczniów, jak te elementy wpływają na to, że nauczyciel przepełnio-, że, yy, przepraszam, uczeń przepełniony yy, obowiązkami szkolnymi nie może realizować swoich pasji, yy, swojego hobby, bo coraz więcej czasu niestety musi spędzać w szkole. Będziemy też zwracać uwagę, co przeszkadza nauczycielowi w wypełnianiu tych obowiązków, więc przede wszystkim będziemy mówić o niedoposażaniu klas w pomoce dydaktyczne. Będziemy mówić również o tym, w jaki sposób nauczyciele, żeby spełniać oczekiwania rodziców i oczekiwania uczniów, inwestują w edukację ze swoich budżetów, między innymi zaopatrując się w środki medialne, komputery, różnego rodzaju inne niezbędne środki dydaktyczne do realizacji podstawy programowej. Będziemy też wspominać o tym, że to, co, czego oczekuje od nas rodzic, nie do końca leży tylko i wyłącznie po stronie nauczyciela. Będziemy mówić o tym, w jaki, z jakimi problemami borykamy się w momencie, kiedy zabiegamy o to, aby każdy nauczyciel był traktowany równo w sytuacji, kiedy mamy sytu- nierozwiązane problemy uchodźców z Ukrainy, naszych uczniów i uczennic. Liczę na to, że wszyscy ci z Państwa, którzy będą brać udział w panelu, ale też dyskutanci siedzący na sali, Pomogą nam wypracować wnioski i rekomendacje, które to wnioski i rekomendacje będziemy przedstawiać parlamentarzystom, jak również naszym decydentom oświatowym. Zapraszam Państwa na panele.
Urszula Woźniak. Warunki pracy nauczycieli są nierozerwalnie związane z warunkami nauki uczniów. I tu pojawia się hasło naszego miasteczka. Edukacja jest najważniejsza. Nam bardzo zależy na edukacji, bo jesteśmy z nią związani zawodowo, ale też emocjonalnie i zależy nam na naszych uczniach. Chciałam tylko przypomnieć, że wczoraj wypracowano pewne hasła, dopisano pod tym, że edukacja jest najważniejsza. Moje ulubione to właśnie edukacja zmienia świat na lepsze i edukacja pozwala w życiu stanąć na własnych nogach. Dzisiaj rano odwiedził nas pan ze swoim niepełnosprawnym synem i potwierdził jedno z tych haseł. Powiedział, że on całe życie, osiemdziesiąt dwa lata spędził w Warszawie, a tylko cztery lata w szkole w Łodzi. I ta szkoła w Łodzi po, pozwoliła mu właśnie w życiu stanąć na własnych nogach. Dlatego edukacja jest najważniejsza.
Będziemy tutaj w tym miasteczku edukacyjnym do piątku, do godzin popołudniowo-wieczornych i to jest czas trwania tego edukacyjnego miasteczka. Do pana ministra Czarnka zostało wysłane zaproszenie, zaproszenie pisemne. Pan minister Czarnek ma do tego miasteczka jakieś sto dwadzieścia metrów, więc wydaje się, że jest w stanie także spotkać się z nauczycielami, rodzicami, uczniami, samorządowcami. W każdym razie serdecznie do pana ministra do udziału w tym miasteczku zapraszamy. Natomiast jeżeli nie skorzysta z tego zaproszenia, piętnastego października od godziny jedenastej my przejdziemy pod siedzibę Ministerstwa Edukacji i Nauki w celu przedstawienia panu ministrowi owych rekomendacji, o których mówiły moje koleżanki. Dziękuję bardzo, zapraszam na panele.